Kolejwizja, Tomasz Dasuj, witam Państwa. Już raz w naszym magazynie odwiedziliśmy zaśnieżone zimą koleje w Szwecji oraz w Finlandii, na pograniczu obydwu tych krajów. Dziś przedstawimy drugą część naszej relacji. Tym razem zajmiemy się wyłącznie fińskimi kolejami. Serdecznie zapraszam. Tervola około godziny dziesiątej rano. Słońce leniwie wspina się do góry nad drewnianym domkiem, dworcem kolejowym. Stacja położona jest na północy Finlandii, czterdzieści dwa kilometry od miasta Kemi oraz siedemdziesiąt jeden kilometrów od Rovaniemi. Tutaj śnieg to codzienność. Zima trwa od października do maja, a wraz z nią temperatury do około minus trzydziestu stopni Celsjusza są normalnością. Mało jest miesięcy w roku, żeby sfilmować pociąg Intercity relacji Helsinki-Tervola-Rovaniemi na tak ciepłym letnim tle. Przez większość miesięcy przyjazd tego pociągu do stacji Rovaniemi odbywa się w śnieżnej bieli. Do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Finlandia znajdowała się pod panowaniem rosyjskim. Dlatego powstające tu linie kolejowe, podobnie jak w Rosji, posiadają szeroki prześwit toru tysiąc pięćset dwadzieścia cztery milimetry. Pierwsza fińska linia kolejowa powstała w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa między obecną stolicą Helsinkami oraz oddalonym o dziewięćdziesiąt osiem kilometrów miastem Hämeenlinna.
W latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem do tysiąc osiemset siedemdziesiąt powstała linia prowadząca z tej pierwszej trasy do Sankt Petersburga. Szlak o długości trzystu siedemdziesięciu kilometrów wiódł przez Wyborg, wtedy jeszcze fińskie miasto. Tam powstał pokaźny budynek dworcowy. W tamtych czasach Petersburg był oddalony od Finlandii o zaledwie trzydzieści kilometrów. Tam, w Petersburgu, na końcu trasy powstał nie mniej okazały fiński dworzec. Połączenie kolei fińskiej z siecią kolejową Rosji nastąpiło w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Wtedy w Petersburgu otwarto tak zwany fiński most kolejowy nad rzeką Newa. W trakcie drugiej wojny światowej wojska fińskie i niemieckie walczyły z armią radziecką o prowincję Wyborg. Zniszczenia wojenne nie ominęły fińskich kolei. W efekcie wojny prowincja Wyborg została przyłączona do Związku Radzieckiego. Finlandia zachowała swoją niezależność. W zamian zobowiązała się do neutralności oraz przyjaznych stosunków z Z S R R. Jednym ze znaków tej przyjaźni było dostarczenie fabrycznie nowych parowozów wąskotorowych w Polsce znanych jako K P cztery. Dowodem ścisłej współpracy ze Związkiem Radzieckim są również elektryczne lokomotywy serii S R jeden, które spotykamy na dworcu w Rovaniemi. Ich producentem jest rosyjska fabryka Nowoczerkask. Fińscy kolejarze nazywają je pieszczotliwie syberyjskim wołkiem lub też elektrowozem rosyjskim. Ich prędkość maksymalna wynosi sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Mają moc cztery tysiące sto sześćdziesiąt koni mechanicznych. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy powstało dwadzieścia siedem, a w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć dodatkowo osiemdziesiąt dwa takich egzemplarzy. Na sąsiednich torach na dalszą podróż czekają wagony typu Intercity. Żeby móc umieścić w jednym pociągu więcej podróżnych, fińskie koleje na długich trasach korzystają przeważnie z wagonów dwupiętrowych produkcji fińskiej, córki hiszpańskiego producenta Talgo. Piętrusy tego typu Intercity dwa posiadają klimatyzację, są szczelnie zamknięte przed działaniem ciśnienia.
Na ich podstawie powstały również piętrowe wagony sypialne z W C oraz z prysznicami w przedziałach. Kolorystyka wagonów, czyli biało-zielone pasy, zostały wprowadzone przy okazji obchodów sto pięćdziesiątej rocznicy kolei fińskich. W środkowej Europie szerokość pudła wagonów wynosi dwa i dziewięć dziesiątych metra. Szerszy prześwit torów w Finlandii pozwala na szerokość trzy i dwa dziesiątych metra. Wnętrze wagonów jest więc szczególnie wygodne. Dłuższe postoje, takie jak w Rovaniemi, są wykorzystywane do sprzątania. Na piętrze wagonów działa restauracja. Cena biletu obejmuje wykupienie rezerwacji, ale nie ma obowiązku rezerwacji konkretnego miejsca. Pierwsza zelektryfikowana trasa została otwarta w aglomeracji helsińskiej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Obecnie około połowa sieci kolejowej o długości pięć tysięcy dziewięćset kilometrów jest zelektryfikowana prądem kolejowym o napięciu dwudziestu pięciu kilowoltów i częstotliwości pięćdziesięciu herców. Operatorem pociągów osobowych jest państwowy holding, w skrócie V R. Z wyjątkiem regionu wokół Helsinek trasy są jednotorowe. Do Rovaniemi elektryfikacja dotarła w dwa tysiące czwartym roku. Tam swój bieg kończyły dalekobieżne pociągi z oddalonych o ponad osiemset kilometrów Helsinek. Od dwa tysiące czternastego roku elektryfikacja dotarła do Kemijärvi, a pociąg z Helsinek przedłużył swój bieg do właśnie tego miasta. Co prawda tory prowadzą dalej do miejscowości Salla, ale tam nie jadą już żadne pociągi. Ironicznie mieszkańcy nazywają swoją osadę In the middle of nowhere, w wolnym tłumaczeniu pośrodku niczego. A tak wygląda koniec szlaku pośrodku niczego. Kiedyś tory prowadziły stąd dalej do oddalonej o kilkanaście kilometrów Rosji, ale to już dawno się zmieniło. Archiwalne nagrania pokazują ostatni, w dodatku muzealny pociąg, który jechał tędy w dwa tysiące dwunastym roku przed zamknięciem tego odcinka. Ale region ten przeżywa trudności. Bezrobocie w Laponii sięga dwudziestu pięciu procent. Nie wystarczy czekać na turystów szukających odludzia w bogatej, idealnie czystej przyrodzie, nadającej się świetnie do uprawiania sportów zimowych. Z tego powodu poważnie rozważa się ożywienie tego regionu poprzez ponowne poprowadzenie kolei przez granicę do Rosji aż do Murmańska. To ciekawy plan o wręcz strategicznych walorach.
Salla to centrum regionu, w którym mieszkańców nawiedza zorza polarna. Przez Rovaniemi natomiast przechodzi linia kręgu polarnego. O tym informuje napis na tym budynku oraz niezbyt elegancki trójkąt przy pobliskiej szosie.
Krąg polarny to granica występowania dnia polarnego i nocy polarnej, kiedy słońce nie zachodzi lub nie wschodzi przez dwadzieścia cztery godziny. Taka to definicja, więc nic dziwnego, że termometr wykazuje arktyczną temperaturę około trzydziestu stopni Celsjusza.
Stojący tu budynek to również urząd pocztowy oraz rezydencja świętego Mikołaja. Niestety bożonarodzeniowy sługa nie posiada własnej bocznicy kolejowej. Z tego powodu prezenty musi rozwozić po staremu reniferami i saniami. Parowozy pracowały na fińskich liniach kolejowych do lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku. W latach sześćdziesiątych były jeszcze codziennością. Najmocniejsza seria ekspresowych osobowych parowozów nosiła nazwę P jeden, później H R jeden. Sympatyczne przezwisko Ukko Pekka, czyli dziadek Pekka, nawiązywało do imienia prezydenta Finlandii urzędującego w pierwszym roku eksploatacji tych lokomotyw. W latach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem powstało dwadzieścia jeden egzemplarzy takich parowozów. Seria H osiem, H dziewięć to podsumowanie odmiany lokomotyw o podobnej charakterystyce. Najpierw w latach tysiąc dziewięćset piętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden powstało czterdzieści dwa egzemplarze serii zwanej później H V jeden. To pierwsze wyprodukowane w Finlandii parowozy z fabryk Tampella oraz Lokomo. Historyczny film z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku pokazuje dzień z życia maszynisty pracującego na takim właśnie parowozie, ale we wzmocnionej wersji H V dwa. Jeżeli to będzie się podobać naszym widzom, możemy w przyszłości pokazywać więcej takich materiałów. Na początku maszynista wraz ze swoim synem mija stojące na terenie lokomotywowni parowozy serii T R jeden, H V dwa oraz T V jeden. Parowóz serii H osiem z podgrupy H V dwa o numerze kolejowym sześćset osiemdziesiąt cztery, którym jeździ nasz maszynista, wyprodukowano w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku w firmie Lokomo. Ogółem w latach tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć powstały trzydzieści trzy lokomotywy w tej odmianie. Pierwsze z nich w berlińskiej fabryce Schwarzkopf.
W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden zbudowano jeszcze dwadzieścia cztery takie egzemplarze nazwane później H V trzy. Odmiany H V dwa oraz H V trzy były silniejsze niż pierwotne parowozy serii H V jeden. Miały ciekawą charakterystykę. Ich rama była węższa, żeby po ewentualnej wymianie zestawów kołowych móc je użytkować również na trasach normalnotorowych, bo przecież po pierwszej wojnie światowej Finlandia stała się samodzielna. Nie istniała już polityczna konieczność jazdy po torach o rosyjskim prześwicie. Ale fińscy decydenci uznali w rezultacie, że przebudowa istniejącej sieci byłaby zbyt droga. Wobec tego zamówienie parowozów o węższej ramie nie miało już ostatecznie żadnego znaczenia. Kolejne spojrzenie na lokomotywę z lotu ptaka, tym razem zimą tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Do jazdy przygotowuje się lokomotywa serii R jeden, później zwana T R jeden. Pod tą nazwą skrywają się ciężkie parowozy towarowe fińskiej konstrukcji. W latach tysiąc dziewięćset czterdzieści do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem powstało sześćdziesiąt siedem takich egzemplarzy. dwadzieścia z nich dostarczyła zachodnioniemiecka fabryka Jung Jungenthal w ramach reparacji wojennych. Moc parowozów tej serii wynosiła tysiąc sześćset koni mechanicznych przy maksymalnej dozwolonej prędkości osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Pod koniec ery pary parowozy te służyły również w regionalnym ruchu osobowym. Pokazany tu egzemplarz o numerze kolejowym dziesięć trzydzieści jest pierwszą lokomotywą swojej serii. Jak widać, trzyma się nieźle. W Finlandii węgiel to drogi towar, natomiast drewno jest jednym z podstawowych surowców w tym kraju. Z tego powodu niektóre serie parowozów zostały tam od razu przystosowane do opalania drewnem. Tak też bywało w przypadku najliczniejszej serii fińskich parowozów K pięć, później zwanych T K trzy. Baniasty komin z odiskiernikiem wskazuje na to, że lokomotywy towarowe tej serii spalały przeważnie tanie w tym regionie drewno brzozowe. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy w Finlandii oraz w duńskiej fabryce Frichs powstało sto sześćdziesiąt jeden takich egzemplarzy.
Pieszczotliwie nazwano je Pico Jumbo, drobny kolos. Z powodu ich małego nacisku na oś, zaledwie około dziesięciu ton, parowozy te długo były niezastąpione na bocznicach fabryk i dworców. Jeszcze w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku pracowały przy przetokach na dworcu w Kemi oraz Rovaniemi. Tam też został odstawiony egzemplarz o numerze kolejowym jedenaście czterdzieści siedem. Świadczy on o dumnych czasach ery pary. I jeszcze jeden parowóz serii T K trzy odstawiony w śniegu, ale nie w Finlandii, lecz w Petersburgu. Dotarł do Rosji jako część reparacji wojennych. Po drugiej wojnie światowej Finlandia straciła na rzecz Związku Radzieckiego nie tylko tereny, o których wcześniej ostro walczyła. Utrata dawnych terenów spowodowała, że dziesięć procent fińskiej ludności musiała zostać przesiedlona. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku Finlandia również musiała zapłacić w towarze trzysta milionów dolarów, między innymi w parowozach. Sama firma Lokomo dostarczyła do Z S R R około trzystu lokomotyw. Z wąskotorowych parowozów serii R T cztery w Polsce znanych jako K P cztery, Lokomo oraz fabryka Tampella dostarczyły aż pięćset siedemdziesiąt dwa egzemplarze. Wywóz tych parowozów nastąpił jeszcze z ostatnim pociągiem reparacyjnym. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku na kolejowej scenie Finlandii pojawił się nowy państwowy producent – Valmet. Koncern ten powstał jako połączenie fińskiego przemysłu metalowego, żeby móc sprostać wymogom reparacyjnym Związku Radzieckiego. Tutaj widzimy lokomotywę spalinową serii D V dwanaście. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery powstały sto dziewięćdziesiąt dwa takie pojazdy. To uniwersalne woły robocze do wykonywania przetok, dla pociągów towarowych oraz osobowych.
Lokomotywa ma niewielki nacisk na oś, piętnaście i sześć dziesiątych ton, dlatego nadaje się do jazdy po słabszych szynach na bocznych liniach. Jej moc wynosi tysiąc trzysta koni mechanicznych. Jest wyposażona w dwa ustawienia prędkości, osiemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę w ruchu towarowym oraz sto dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę w ruchu pasażerskim. Dużą zaletą lokomotyw serii D V dwanaście jest możliwość połączenia kilku z nich w jeden skład. Obroty osi są zsynchronizowane, co daje stabilność jazdy, dobrą przyczepność kół oraz korzystną siłę pociągową. Nic więc dziwnego, że czerwono-białe dinozaury, bo tak z powodu ich wieku fińscy kolejarze nieraz mówią o tych lokomotywach, nadal cieszą się powodzeniem. Mają tylko jeden mankament – ich silniki pożerają aż dwieście sześćdziesiąt litrów ropy na godzinę.
Valtion rautatiet saa koekäyttöön uuden, tekniikaltaan huippunykyaikaisen yleisveturin. Valmetin
W Finlandii lokomotywy trafiają czasem do głównego wydania telewizyjnych wiadomości. Tak było ze spalinówką D V szesnaście, która miała zastąpić starsze lokomotywy serii D V dwanaście.
Se tuo uuden sukupolven dieselveturit yleisveturin ensimmäistä kertaa.
Z okazji prezentacji prototypu pojazdu firma Valmet zorganizowała uroczystość.
Kiskokalustoteknologiaan veturit ovat Suomen yhtiön monipuolisuuden kaltaisen veturin tien jalostettuina Valmet pitää kyllä tärkeimpänä maakuntiensa käsittyä dieselvetureista.
Producent liczył na sprzedaż większej partii tych nowoczesnych lokomotyw, ale postępująca elektryfikacja kolei sprawiła, że ostatecznie w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa wyprodukowano tylko dwadzieścia trzy takie egzemplarze.
Jatkossa veturia toivotaan myös vientimarkkinoille.
Negatywnie na sprzedaż wpłynęło na pewno to, że problemy z dopasowaniem silnika opóźniły produkcję seryjną o cztery lata.
Varuskuntiin ja valmistukseen vasta parin vuoden kuluttua, kun kokemusta koeajosta on kerätty
Lokomotywy mają moc dwa tysiące dwieście koni mechanicznych oraz osiągają prędkość maksymalną sto czterdzieści kilometrów na godzinę.
V R:n Valmetin kanssa neljä D R kuusitoista vetureita toimitetaan siirtymäajalle kaikkiaan kaksikymmentäkolme kappaletta. Ainakin tässä vaiheessa valtion rautatiet näyttää olevan tyytyväinen.
A tak w Valmecie wyglądała produkcja sześcioosiowych elektryczno-spalinowych lokomotyw serii D R dwanaście, zastąpionych później serią D R szesnaście. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy powstały czterdzieści dwie takie ciężkie lokomotywy o mocy tysiąca dziewięciuset koni mechanicznych i prędkości maksymalnej stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Wózki, wyposażenie elektryczne oraz konstrukcja pudła pochodziły ze szwajcarskich firm S L M oraz B B C, a silnik z niemieckiej fabryki Mana. Lokomotywy serii D R dwanaście były wygodne dla maszynisty, zapewniały dobrą widoczność szlaku. Jako negatywne cechy należy zaznaczyć małe przyspieszenie i duży nacisk na oś. Jako eksponaty muzealne zachowały się dwa egzemplarze tych eleganckich maszyn.
Obecnie w Finlandii na dużych odległościach rządzą lokomotywy elektryczne. Podczas takich przewozów podróżni mogą zabrać ze sobą swoje samochody. Rampy umożliwiające transport aut istnieją między innymi w Rovaniemi oraz w Helsinkach. W latach dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć fińska fabryka Talgo wyprodukowała partię dwupiętrowych, całkowicie zamkniętych transporterów do przewozu samochodów i motocykli. Wagony te o długości trzydziestu dwóch metrów i masie własnej czterdziestu czterech ton mieszczą po dwanaście samochodów. Każde stanowisko jest wyposażone w gniazdo elektryczne do podłączenia ogrzewania postojowego samochodu. Ogrzewanie to można zaprogramować w taki sposób, że włącza się ono na przykład dwie godziny przed dotarciem do celu. W ten sposób transportery chronią samochody przed zimą i śniegiem. Są idealnie dopasowane do szorstkich warunków fińskiej zimy. Koleje fińskie mają ciekawą historię. Zatem do tego tematu powrócimy jeszcze w jednym z kolejnych wydań naszego magazynu. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu Kolejwizji. Dziękujemy za uwagę. Oczywiście liczymy na to, że będziecie z nami również w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia.